Warlord nie zwalnia i do wydanych w plastiku niemieckich jegrów spadochronowych wypuścił pudełeczka z uzupełnieniami. Ja zamówiłem sobie trzy takowe dodatkowe zestawy. To jest Fallschirmjager Winter Headquarters, Fallschirmjager Winter Weapons Team oraz Fallschirmjager Winter Heavy Weapons Platoon. A ponieważ w każdym z pudełek jest tylko kilka modeli, to postanowiłem pokazać je Wam za jednym razem. Zapraszam. Zacznę od najmniejszego do największego, co by suspens budować, zatem pierwsi są ci dowódcy. Przyjeżdżają w takim blisterku i jest w nim 5 figurek. Właśnie, to wszystko są figurki siocastowe, czyli Warlord Resin. I ja wiem, ten materiał ma sporo antyfanów. Spoko, tak jakby rozumiem obiektywne obiekcje, że tak masłem maślanym powiem. Natomiast ja obiekcji do tej żywicy nie mam. Nie jest to mój ulubiony materiał, ale zrobiłem sobie kiedyś test i to były też Warlordy, zestaw germańskich łuczników SPQR-owych. Przygotowałem, pomalowałem sobie 12 takowych i to 6 z podkładem i 6 bez, gdyż ponoć te żywice da się bez podkładowania malować. I da się, sprawdzałem. Natomiast jeżeli jest ona dobrze odlana, nie ma wielu elementów do obróbki, linii podziału i tak dalej, to ten materiał dla mnie jest ok. On dobrze przenosi detal. Zazwyczaj są to monopozy, więc kleić nie trzeba, ewentualnie tylko jakąś rękę czy coś takiego, a jeżeli odlew jest dobrej jakości, jak mówię, nie zachodzi potrzeba skrobania etc., to ja nie widzę winy w tym resinu. Wracamy do zestawu. I co my tutaj mamy? Cytuję: Fallschirmjager Winter HQ to zestaw, który daje Ci niezbędne wsparcie do prowadzenia działań w ramach niemieckich spadochroniarzy. Oficerowie, którzy posiadają nie tylko doświadczenie, ale także osobistą charyzmę oraz wyszkoleni specjaliści stanowią serce dowodzenia w każdej drużynie. Zawartość zestawu. Dwóch oficerów Fallschirmjager w zimowych mundurach. Jeden medyk, jeden obserwator artyleryjski, plastikowe podstawki. Dwóch oficerów, medyk, obserwator, a ja mam tutaj 5 figurek. Dobra, okej, zobaczymy. A, już widzę. Mamy bowiem jedną podstawkę na rannego i medyka. Dobra, to po kolei. Medyk sprawdzający puls z torbą lekarską, na plecach dwie manierki, fajny. Oraz jego ranny, jego. I ci dwaj idą na tę podwójną podstawkę. Dalej jest oficer w czapce z fajką. Spoko ma elementy, spoko ma detale. Widać, że szkop wyższy rangą. Ma żelazny krzyż, lornetkę, zapasem rękawiczki i przy boku pistolet.
To natomiast będzie obserwator z radiostacją dający koordynaty siłom pancernym. Jak się przyjrzeć, to na klamrze pasa nawet gapę można dojrzeć. Radiostacja też bardzo fajny, bardzo spoko model. Ostatni zaś to jedyny, któremu trzeba dokleić rękę. On jest w dynamicznej pozie, w zestawie zimowym, pikowanym, kurtka i spodnie. I on, ej, serio jest dla mnie idealny, bo ja mam jeden z moich plutonów, to są właśnie spadochroniarze uzbrojeni w pistolety maszynowe. Zatem ten będzie ich NCO jak znalazł. Zresztą w zestawie plastikowym nie ma takiego, który miałby i pikowaną kurtkę i spodnie, więc ów będzie się wyróżniał. Bardzo fajny. Fajny zestaw i ten jeden model szczególnie bardzo fajnie będzie pasował do tego, co ja robię. Drugie pudełeczko to Weapons Teams i tutaj mamy napisane, iż może te figurki mogą być użyte na wczesną, środkową lub późną wojnę, ale jak słusznie zauważył Łukasz na moim Facebooku, swoją drogą, pamiętajcie kliknąć, jeżeli korzystacie z portalu Zuckerberga nawróconego na trumpizm, a jeszcze nie ma was u mnie na fanpage'u. Link będzie oczywiście w opisie. Jak słusznie zauważył, to tak średnio na wczesną wojnę niektóre te teamy się nadają. Ja się tak super nie wyznaję na tym, ale na 100% Panzerschreck to nie było coś, czego używali w 39 czy 41, czy nawet jeszcze w 42 roku. Więc... Ale co mamy w pudełku? Two-man Panzerschreck Team, Two-man Sniper Team, Two-man Flamethrower Team. Podstawki i 3 kości rozkazów. Ok. Wszystko to też jest w blisterku. Pojedyncze podstawki oraz 3 kości rozkazów w kolorze majtkowe Luftwaffe. Figurki są spakowane przez Was. Dziękuję Was. No i po kolei. Operator z Panzerschreckiem oraz jego ładowniczy. Miotaczman po prostu z drugim towarzyszem. Ten nie jest chyba w żaden sposób wyjątkowy. Znaczy poza tym, że ma pozę taką, której raczej nie ma w zestawie plastikowym, więc jest wyjątkowy. Ok, whatever. Oraz strzelec wyborowy z obserwatorem.
Nie no, bardzo fajne są te figurki. I Heavy Weapons Platoon na Mid i Late War. Cytując opis ze strony. Zestaw zawiera wszystko, czego potrzebujesz, by dodać pluton ciężkich broni Fallschirmjager do swojej armii w Bolt Action. Dwa legendarne MG42 zapewniają wsparcie ogniowe jako średnie karabiny maszynowe, a moździerz 81 mm zasypuje wroga wybuchowymi pociskami. Dowódcą oddziału jest oficer kluczowy zarówno na polu bitwy, jak i w twojej rozpisce armii. I mamy tutaj jeden oficer Fallschirmjager zimowy Warlord Resin, dwa metalowe średnie karabiny maszynowe MG42 z obsługą po trzech członków załogi w Warlord Resin, jeden metalowy średni moździerz 81 mm z obsługą, trzech członków załogi w Warlord Resin, cztery kostki rozkazów Bolt Action, plastikowe podstawki do modeli. OK. Tu jest duży blister, trzy podstawki 60 mm, cztery kostki rozkazów. I po kolei. To jest ten sam oficer, którego już pokazywałem chyba, nie? Raczej tak. No to mam dwóch. Ładowniczy z pociskiem do mortara. Dwóch takich samych ze skrzynką naboi do MG-ów. Jeden biegnący żołnierz z pociskami do moździerza i jeden klęczący, pewnie też do zestawu do moździerza. W drugiej przegródce jest po dwóch takich samych do obsługi CKM-ów i tutaj dobrze widać, że czasem odlew odlewowi jest nierówny. Na tym linia podziału formy jest minimalna, na tym zaś minimalna nie jest. A ponieważ ta żywica się kiepsko skrobie, bo jest miękka, łatwiej się ją ścina niż zeskrobuje jak plastik, to w tym przypadku będę musiał ostrożnie chwilę ze skalpelem spędzić. Tutaj są jeszcze ręce do figurek z poprzedniej przegródki, które należy dokleić. No i trzecia przegródka. To jest metalowa broń. 2 KM i mortar, tak jak już czytałem. Moździerz ma też skrzynkę, otwartą skrzynię z pociskami.
A KM-y, no troszkę tutaj obróbki będzie, bo to jest metal, więc cążki, pilniczek. Ten zestaw nie jest taki na przysiągnięcie i sklejenie bez żadnej dodatkowej pracy. Ta broń się sama nie złoży. No ale to nie jest wada, to po prostu już tak ma. Dla mnie osobiście te trzy dodatki to jest aż za dużo, bo mam już moździerz z zimową obsługą, mam też jeden KM, również zimowych grenadierów, ale tak mi się spodobali ci spadochroniarze, to że łatwo się ich maluje i że są wreszcie inni niż Feldgrau od góry do dołu, że pewnie nawet mając tamtych użyję kilku teamów z pokazanych właśnie modeli. Jeżeli macie jakieś przemyślenia na temat owych zestawów albo już sami kupiliście, to dajcie znać. Możecie też napisać, jak wasze doświadczenia z CO-Castem. On w takim surowym stanie jest mało wyraźny przez resztki tego białego talku, którego się używa w formach, lecz po położeniu podkładu to detale stają się naprawdę bardzo przyzwoite. Nie wiem, czy to na filmie było widać. Dobra, bo nie ma co przedłużać. Trójca Święta YouTube'a, czyli Herluf 2F i Kriegsmarine, Joke. Lajki, suby i komentarze są w waszych rękach. Jeżeli podoba wam się to, co robię, no to też wiecie, co z tym zrobić. O Facebooku już wam mówiłem, opcje wsparcia kanału są też jak zwykle w opisie. I tak teraz sobie pomyślałem, że strasznie dużo wokół Bolta się dzieje. Armies of Germany już jest na kanale, teraz te uzupełnienia, potem weterani, zestaw pudełkowy w plastiku, a jeszcze starter set, no właśnie, ja mam jeszcze starter set zaległy. To parę boltowych rzeczy w kolejce stoi, a przecież nie samym boltem człowiek żyje. Okej, będzie co będzie. Niezależnie jednak od tego, co mi do głowy przyjdzie, mam nadzieję, że spotkamy się w miarę szybko. Trzymajcie się, do zobaczenia na kanale.